I robimy poprawkę chwastową pszenicy Chevignon. Tutaj było na jesień pryskane, miotły nie widać, ale gdzieniegdzie się jeszcze trafiają dwuliścienne. Ładne zboże jest, to trzeba o niego zadbać jeszcze bardziej, żeby było jeszcze piękniejsze. Ale widać, że dość gęsto porosło. A teraz czas na chwasty w boksie. Zamknąłem trzy lejki wtedy, jak siałem tą Amazonką i trochę chyba szersze jednak wychodzą te ścieżki, ale akurat koło w sam raz się mieści w nich. Pora na pryskanie, skracanie i krzewówkę. Tutaj mamy pszenicę Gentlemana. Już nie taka bogata jak ta poprzednia, ale i tak tutaj pole się udało doprowadzić do porządku, bo 2 lata temu nagle zaczęły takie place się pojawiać puste. Okazało się, że pH gleby było około 4,5, więc jak na tym miało coś rosnąć. Na szczęście dostało 3 tony wapna, no i się jakoś ziemia pozbierała do kupy. Przykład wykorzystania wyłączenia jednej części belki. No a tu do oprysku tylko taka mieszanka idzie. Siarczan magnezu siedmiowodny, input na grzyba, modus na skracanie, plonwit jako nawóz mikro i mocznik. Cała kolekcja. A tutaj pszenica Ford. Jak się to nie wyłoży, będzie dobrze. Ogromna!
Tu była taka mieszanka pozostałości pszenic, co były, zostały różne. Też ładnie rośnie. I przyszedł czas na oprysk bobiku, na chwasty jednoliścienne. To już widać, że miejscami się przebijają. Tam na drugim polu jeszcze więcej było. Bobik ładnie rośnie sobie. Czekamy na efekty. A teraz płukamy sobie po herbicydzie, żeby nic nie zaszkodziło roślinom następczym. Rozpuszczamy sobie mocznik i na dyszach tych RSM-owych będzie rozlany. I mocznik się leje. Dobrze właśnie sobie tak zalać cały opryskiwacz, przepłuka się, gruba kropla, nawet jakby tam jeszcze coś zostało, to już nic roślinie nie zaszkodzi, bo spłynie po niej. Idealne rozwiązanie według mnie. I jeden z ostatnich oprysków jak na razie, antywylegacz w owsie, Modus 250. Regulator wzrostu właściwie, bo to nie antywylegacz. Mieszanina z mocznikiem, siarczanem magnezu jeszcze do tego i plonwitem. A tutaj jeszcze drugi kawałek owsa. Tutaj po kwalifikacji, znaczy kwalifikowany on był. Bingo. I na tyle to będzie dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.